Unia Europejska kończy pracę nad kontrowersyjną umową handlową z krajami Mercosuru, Brazylią, Argentyną, Paragwajem i Urugwajem. Dokument, negocjowany od blisko dwudziestu pięciu lat, może wkrótce trafić do ratyfikacji. Dla polskich rolników to powód do niepokoju. Minister rolnictwa Stefan Krajewski ostrzega, że porozumienie może poważnie uderzyć w krajową produkcję żywności. Umowa zakłada szerokie otwarcie unijnego rynku na tanie produkty rolne z Ameryki Południowej. Polska, podobnie jak Francja, obawia się zalania rynku mięsem i zbożem spoza Europy. Choć rząd próbuje budować koalicję blokującą ratyfikację, dziś nie ma wymaganej większości w Radzie U E. Krajewski zapowiada rozmowy z Francją, Irlandią, Austrią i Włochami, ale przyznaje, że szanse na powstrzymanie umowy są niewielkie. Decyzja o przyszłości polskiego rolnictwa może zapaść już w połowie roku.